Czy wszyscy pamiętają rymowankę?
Tak.
Głośno. Gdzie jest autorka naszej rymowanki? Gdzie jest Julia? Jest Julia. Julia, powiemy wszyscy razem? Dobra, na mój start wszyscy razem, dobra?
Głośno.
Start!
Bądź bezpiecznym w dzień i w nocy, odblask to są takie oczy, dzięki którym kierujący nie potrąci cię niechcący.
I pokazujemy odblaski.
Konkurs to był rymowanka Zachęcaka i nagrodę odbierałam w Warszawie i pierwsze się dowiedziałam o tym konkursie w szkole i później powiedziałam to rodzicom, no i tata mi pomógł wtedy.
My chcemy uświadomić wszystkich pieszych o tym, że zasadność noszenia elementów odblaskowych to podstawa bezpieczeństwa właśnie pieszych na naszych drogach.
Zostały dwa.
Tutaj te elementy odblaskowe rozdawały dzieciaki. Dlaczego akurat one?
No wbrew pozorom myślimy, że dzieci są nie bardzo komunikatywne na drodze, natomiast tak naprawdę to doskonale one wiedzą o tym, że element odblaskowy należy posiadać, a dzieciaki same tego doświadczyły, że częstokroć wręczając osobom starszym element odblaskowy, te osoby mówiły taką bardzo prostą anegdotę, że one mają ten element odblaskowy, ale gdzie? No niestety w torebce. Elementy odblaskowe na odzież wierzchnią to naprawdę jest w stanie poprawić nasze bezpieczeństwo. Element odblaskowy tak naprawdę niewiele kosztuje, nie wymaga, nie powoduje żadnych utrudnień wtedy, kiedy go mamy założonego, natomiast pieszy nie odczuwa bezpieczeństwa jego noszenia. Komfort bezpieczeństwa odczuwa w tym momencie kierujący, który wcześniej zauważa pieszego, natomiast w przypadku wtedy, kiedy kierujący już nie zauważy pieszego i w niego uderzy, wtedy wiadomym skutkiem, że najczęściej i prawie zawsze doznaje obrażeń ciała właśnie osoba piesza.
Mhm. Jaka to jest różnica, w którym momencie pieszego zauważamy, kiedy ma odblask, a kiedy go nie ma?
Jeżeli kierowca samochodu ma dobrze ustawione światła mijania, to możemy mówić o tym, że zauważy tak naprawdę pieszego bez elementu odblaskowego w odległości około 20 do 30 metrów. Jeżeli posiada pieszy jakikolwiek element odblaskowy, ta odległość wzrasta do 150 metrów. Tak więc mamy czasu na reakcję 7 sekund, a jeżeli tego elementu nie ma, zostają nam tylko 2 sekundy, a to już reakcja to bardziej obronna, aniżeli omijająca.